Zostałem bezdomny w ciągu godziny. Nie chcę do tego wracać.
Całe życie pracowałem. Ja tu trafiłem przez chorobę.
Po wypadku byłem samochodowym i ledwo ja przeżyłem, a później wszyscy z mojej rodziny umarli.
No, życie przewrócone do góry nogami.
Spałem w parku na ławce.
Po trzech miesiącach takie po prostu załamanie przyszło. Mówię, stałem się bezdomnym w ciągu godziny, a tutaj trafiłem w ciągu dwóch dni.
Jurek alkoholik. Ja przychodzę tu do pracowni, nie stresuję się, bez nerwów, wszystko. Co kierowniczka powie, to się robi elegancko, bardzo ładnie. Zadowolona jest na pewno z tego. Najważniejsze, że na trzeźwo to się wszystko robi i z głową. I to wszystko, dziękuję.
Bez tej kierowniczki.
Aha. No to, no to pani Asia, no dobra.
Tutaj tą y, pracownię pani Anna stworzyła.
To, co ja robię w tej chwili, to jest po to, żeby czuć się potrzebny.
Sam sobie robię, co, co se faktycznie chcę. Jedynie co, jak szefowa <laughs> mówi, no to trzeba zrobić, to to trzeba zrobić.
Ze spodni zużytych, z dżinsów, torby. Wycinamy aplikacje z starych koszulek i naszywamy na torby, gdzie to idzie do sprzedaży.
No i to wszystko. Poszło?
No poszło.
No i dobra. <laughs>